E, dzisiaj, jak już mówiłam w poprzednich odcinkach, są e, urodzinki Maćka i właśnie e, niedługo będą mu śpiewać sto lat, więc mam mało czasu na wytłumaczenie, ale e, teraz zejdziemy na dół i tam się zobaczymy. No dobrze, więc e, jestem ciekawa, jaki Maciek będzie miał tort, bo tego nie wiem, ale e, urodzinki się ma raz w roku, a e, obejrzymy, co dostał na urodziny. On dostał mieczy świetlne. A ten nic nie robi. Tym tylko można bić. E, tutaj Lego Star Wars, balonik Star Wars. No i tableta. Zamknij. Teraz. Jestem dobra. Jeden. Reklama.
Chyba ty lubię.
Ej, co oni robią?
Dobrze.
Ej, co oni robią?
Sprawdź, ile temperatury.
Dobra. Jak, jak się, jak się czujesz z tym, że Maciek ma imprezkę?
Ale uważaj na Seweryna! Uważaj na Seweryna Nubka! Dobra.
E,
Lar! Ty na dole nie lubię.
po reklamie. Więc tak, no już niedługo będzie sto lat, tylko czekamy na ostatnich gości, spóźnialskich gości. A gdzie moja kamerzystka? Bo ona w ogóle nie chce mnie nagrywać. Czekaj teraz. Widzowie, słuchajcie, e, e, moja kamerzystka e, tak chciała, żebym ją nazywała na kanale. Pokażę twarz, kiedy bijecie tysiąc subskrypcji. Liczę na was. Boże. Maciek!
No stań i my ci teraz zaśpiewamy. Trzy, cztery.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, Żyje nam. Niech żyje nam.
A kto?
A kto? Maciek!
O, o, Maciek, czekaj, czekaj, musimy ci podpalić.
O, o, Maciek, czekaj, bo piątka tu pstryka tu.
Tak, mówiłam ci. Ja ci mówiłam, że to właśnie...
Poczekasz na piątka zgaśnie już Tak, ona...
Ale silny.
Masz dużo siły teraz, Maciek? Na pewno, poczekaj.
Będę mógł jeszcze wejść?
No.
Te?
Czekaj.
Czekaj, czekaj.
Weź po jakiś ręcznik i tego Spidermana nawet.
Dobrze, dostaniesz klocka, Wojtuś. Wszyscy dostaną klocka.
Ja też chcę.
Kloc, Maciek, klocków jest dużo.
Wyszedł na stola pięć, sześć więcej.
Dostaniesz ten.
A to są te magiczne świeczki?
Jezu, ale zimno!
To się...
Ale nie, one się przez tą piątkę, wiesz?
Nie.
Ona dawała taki...
Czekaj. Teraz, no dużo siły. Poczekaj, poczekaj. No patrz.
Z drugiej strony musisz trzymać.
Ale wiatr wieje. Strony magiczne, kurde.
Z drugiej strony.
Strony.
Trzymajcie mu to! Bo wiaterek się zebrał i nie ma.
Wiatr ci pomaga.
Aparaty nic nie dadzą teraz.
Maciek musi...
Dobra, Photoshop.
Tylko na żywo.
Da się?
Tylko wspomnienia.
Wykasować. Jedno z zapalonymi, drugie z...
No patrzcie, Maciek, do domu go pójdziemy do domu z Idziemy do domu. Idziemy do domu z dmuchnąć, tak?
Idźcie do domu.
Idziemy. Przenosimy, przenosimy.
Nie. Nie? No brawo, udało się, no.
Nagrałaś?
Dobrze, klocek.
Teraz. Leci. No, już. No to żegnam was wszystkich. Nie zapomnijcie o tym, że Nadia, e, jeśli dobije tysiąc subskrypcji, to e, po, znaczy kamerzysta pokaże swoją twarz i oczywiście, no kamerzystka, ona e, tutaj e, czasami będzie, czasami nie. No i e, my teraz idziemy zjeść tort. Pa, pa.